Witam towarzystwo, dzisiaj robimy sobie Clean With Me, posprzątamy, potrzebuję jakieś wiosenne porządki, chociaż pogoda za oknem jest bardziej zimowa niż wiosenna, ale potrzebuję trochę ogarnąć w domu, więc posprzątajcie ze mną dom. Później dzień nabierze trochę bardziej chaotycznej barwy, jak dzieciaki wrócą z placówek, ale na razie jestem sama i mogę w spokoju sprzątać w domu. My mamy zmywarkę, ale ja mam jakiś, nie wiem, problem wewnętrzny używania jej tak na co dzień. Jak mam jakąś imprezę, jest więcej gości, to okej, ale ja po prostu chyba lubię zmywać naczynia i tutaj tak, jeżeli są takie po prostu zbrana na przykład naczynia, to po prostu myjemy je ręcznie. W ogóle tak bardzo lubię ten wybielacz, nie jest on zbyt zdrowy, no bo ten zapach jest tak chemiczny. Zawsze używam rękawiczek, jak go używam, do jakiegoś głębszego czyszczenia, ale jeżeli macie białe właśnie jakieś powierzchnie i coś Wam zabarwi i potrzebujecie to po prostu zmyć i niczym nie idzie, to wydaje mi się, że to po prostu zmyje wszystko. Teraz jesteśmy w miejscu, w którym jest bardzo dużo do sprzątania. Wczoraj miałam załamanie nerwowe, wyrzuciłam wszystkie bluzki z szuflady, bo nie mogłam znaleźć jednej, więc to wszystko trzeba posortować, posegregować. Mam ochotę tutaj trochę przerzedzić te wieszaki, bo jest ich za dużo, kolorystycznie poukładać wszystko, także mamy co robić. Zanim te koszulki poukładam, to musi być przerwa na kawkę, bo już mi się chce bardzo.
Powiem Wam szczerze, że ta pogoda, ta zmiany pogody, że jest raz ciepło, raz zimno, w ogóle mi nie służy. Źle się czuję. Wczoraj kręciło mi się tak w głowie, że cały czas myślałam, że świat się kołuje dookoła. Często mi się tak dzieje od kręgosłupa, ale wiem, że tym razem to było coś innego właśnie z ciśnieniem, bo naprawdę bardzo, bardzo źle się czułam. Dawno tak nie miałam. Dzisiaj już mi jest lepiej, nie kręci mi się tak w głowie, ale nadal mam taką ciężką głowę. Dzisiaj wychodzimy z domu 0 stopni. Za kilka dni będzie 22 stopnie, no więc tak myślę, że się będziemy teraz trochę źle czuli. Totalnie, totalnie mi to nie służy w ogóle. Nie mam takiej motywacji do roboty i co chwila przysiadam. Byle tylko nie złapać za telefon. Nie wiem, czy też tak macie, że jak zaczniecie, nie wiem, robić jakieś porządki i nie daj Boże, usiądę na krześle albo położę się na łóżku i wezmę na chwilkę telefon, no to jakieś takie luźne pół godziny zleci, zanim się ocknę, że może to jest, Oliwia, czas wracać do pracy. Ale no mam wolny dzień dzisiaj, więc muszę go sobie poświęcić właśnie na sprzątanie, bo później jak już dzieciaki wrócą, no to jest wir. Dzisiaj mamy trening karate, mamy trening na basenie, więc ten dzień jest zawsze taki chaotyczny. Więc fajnie, jak sobie dzisiaj teraz wszystko ogarnę. Na obiad, bo to Was też zawsze interesuje. Dzisiaj robię im pałki z kurczaka w sosie pieczarkowym i kupię, bo nie wymagajmy już od tego, że ja będę cały dzień sprzątać i jeszcze uda mi się zrobić kopytka. Nie oszukuję sama siebie, kupię gotowe. W Dubielaku mają fajne kopytka, dzieciaki je bardzo lubią, kupię kopytka i do tego zrobię szybką jakąś surówkę. I obiad będzie idealnie gotowy. Ja ogólnie tak funkcjonuję, że jak sprzątam, to myślę, że wiele kobiet tak funkcjonuje, że sprzątam, gotuję, piję kawę, oglądam serial często w trakcie na przykład składania prania. Robię wszystko bardzo chaotycznie, nie jestem taką osobą, która idzie, wiecie, punktami sobie, tylko wszystko naraz się dzieje. Może to jest gorsze, może nie, ale tak mi się podoba. Byłam już w garderobie, chciałam układać te koszulki, ale jednak stwierdziłam, że najpierw wypiję kawę, pokroję pieczarki, podsmażę pieczarki, na wszystko przyjdzie inny czas i w takiej kolejności po prostu będziemy wszystko robić dzisiaj. Mój kochany mąż ostatnio mi skręcił taką piękną toaletkę. Zobaczcie. Bardzo jestem z niego dumna, bo bardzo długo się to skręcało, myślę, że jakieś 7 godzin, ale jestem też z siebie dumna, jaką segregację zrobiłam w środku.
W końcu mam wszystko w miarę posegregowane. To jest naprawdę mniejsza połowa tych kosmetyków, które posiadam, ale postanowiłam je przesegregować, trochę rozdać, trochę wyrzucić te, które już się zbliżały do końca terminu, bo po prostu nie maluję się tym wszystkim i byłoby mi to niepotrzebne i zagracałoby to wszystkie szuflady. Tutaj mam te produkty, których używam. Do ust używam bardzo dużo produktów, bo codziennie lubię coś innego wypróbować, więc tutaj jest tego sporo. A moja przyjaciółka wszędzie znajdzie gdzieś, gdzie by się położyć, tak? Mhm. Moja pomocnica. Zawsze pieski kładą się na moich ciuchach, które układam. Mhm. Gdzie jest Cezary? Cezary gdzieś sobie indziej leży. Troszeczkę jeszcze tutaj ogarniemy to, co trzeba. Powymieniamy sobie wieszaki. Dobra, myślę, że teraz jest o wiele lepiej. To już mi tak bardziej gra wszystko kolorystycznie. Chłopaki już wrócili ze szkoły i możemy działać Z przedszkola.
Przedszkola.
I możemy działać wspólnie. Teraz wspólnymi siłami jest Kuby pokój do sprzątania. Tutaj ładujemy wszystko.
Wkładamy wszystko do pudła.
O, czosnek!
Czosnek? A co ty robi czosnek?
Bo kiedyś jak byłem mały, no to do tej kuchni.
A, do tej kuchni, a ty kiedyś byłeś mały?
Rękawice.
Co robiliście dzisiaj na zajęciach 3D?
Jest rękawice.
Swój wymarzony pokój.
Swój wymarzony pokój?
No ja zrobię ludzika.
A jaki jest twój wymarzony pokój?
Chciałbym półkę, gdzie mogę trzymać swoje takie rzeczy.
A tu jest Lego pod tym.
Wtedy by ładniej wyglądał.
Okej. Zależy ci na półce, no dobra.
Moja kartka z urodzin z 20.
I chciałbym trochę jeszcze... No i nie, o zabawki nie będę prosił, bo i tak dostanę.
Ej, mamo,
No.
I będę się nimi bawił.
dlaczego moja kartka się nie otwiera?
A wiesz, czym będę się najwięcej bawił?
Czym?
No wykrywaczem.
Wykrywaczem metali. No ale w domu to nie ma co wykryć. To musisz na dworze albo na jakiejś plaży. To nie jest ta śpiewająca od babci. To jest jakaś inna. A wy mieliście mi pomagać i co?
A tako.
A tak o.
Moja kartka.
I mam nowego kolegę Igora.
Wow, ekstra.
Zobaczcie, tu jest moja kartka z urodzin. Tu jest moja.
Wow. I ona gra? Happy birthday to you.
To babcia Asia mi przyniosła.
Od babci Asi i od dziadka.
Co tu jest napisane?
Tu jest napisane wszystkiego najlepszego, Kubusiu. Kochamy cię babcia Asia i dziadek Norbert. Nie chce się zamknąć?
Wy teraz podtrzymajcie. Nie ma tu żadnej łapki na kamerze. Ale jest to.
Powiedz swój wierszyk do przedszkola.
Zapomniałem, jak się
Ja mogę.
Kacper zna.
Niedługo zaczyna się miesiąc maj i piękny będzie nasz cały kraj.
Maj. I tu będzie nasz cały kraj, a maj jest bogaty w świąteczne daty.
A
A jakie masz święta w maju? Ciocia wam opowiadała?
No.
No.
majówkę.
Zeszła! 3, 4. Lecimy do Kacpra pokoju.
A u Kacpra jest taka sytuacja, że wymieniamy Kacprowi pościel na świeżutką
No i
i macie wielką skocznię.
To jest miękno!
Miękno jest, to jest nasz...
ten, kto lubi skakać, zostawcie łapkę!
Zostawcie! Stop!
Zostawcie suba koniecznie dla tych, co lubią skakać. Pokaż, Kuba, swój laptop. Innowacyjny projekt Jakuba. I co tam sobie załatwisz? Jakieś ważne sprawy?
Tak.
Napisz do mnie na Messengerze. Ale tutaj na klawiaturze paluszkami napisz. Napisz, hej mamo.
Zobaczcie, widzowie. Mogę sobie pisać normalnie. Tu wymyłem.
Ale masz ekstra. Wymyłeś wszystko nawet?
A tu jest taśma, a jak się pomyje, to to znika, bo jest taśma magiczna.
U nas jak się nie biją dzieci, to się psocą sobie psy. Także u nas jest zawsze wesoło, prawda, Kapi?
Tak. Kuba!
Co?
Co tu się wydarzyło? Przepraszam Państwa. Przyjechaliśmy nad jeziorko. Będziemy spacerować, będziemy robić ognisko, będziemy piekli pianki na ognisku.
Będziemy się lać, ale ładniutkie.
Będziemy się lać wodą z pistoletów, chociaż według mnie jeszcze nie jest na to dobra pogoda.
Zobaczcie, jakie ładniutkie drewno znalazłem.
Pokaż.
Ale trochę brudne.
Ale jakie ładniutkie. Rozpaliliśmy ognisko, będziemy dużo spacerować.
Oh my god!
Uwielbiam spacerować po lesie. Masz za ekwipunek w plecaku.
Pianki. No bo to jest niedobre.
I co jeszcze wziąłeś do swojego...
Pistolety na wodę.
Ładnie się rozbiera. A pod tym jest ładna skóra.
Aha, ale masz fajny kij. Mega.
Chyba.
Zobacz, jak się Kacper przygotował z plecakiem, ze wszystkim. A ty co wziąłeś?
No i
Na przetrwanie?
Ja nic.
To jak ty przetrwasz?
Tylko wziąłem na przetrwanie wziąłem tylko pistolety.
Na wodę? No dobra, to jakoś ci pomogą, myślę.
Ej, ale na łupę?
No,
To później pójdziemy?
no jesteśmy na łbie.
Ale nie na plaży.
No dopiero pójdziemy.
Ale my tylko tu sobie smażymy pianki.
Kuba sobie pięknie oskrobał kijeczka. Już sobie nadział tutaj pięknie swoją piankę.
Trochę się musi to A!
<laughs> Gorące.
Sami spróbujcie.
<laughs>
O, dym! Prawie zaparowało.
No i spróbuj teraz, czy dobre?
Dobra.
No zobacz, czy pyszne.
Ale smażona!
Bardzo dobre? Prosto z kija. Samo zdrowie. Widzę go tam. Czaimy się na niego. W ogóle powiem wam szczerze, że tyle razy, co jesteśmy w lesie i znajdujemy tyle śmieci. Nieraz dzieciaki brały rękawiczki i reklamówki, żeby to zbierać, ale do czego dążę? Kto to robi? Kto to wyrzuca? Bo to nie są papierki typu, nie wiem, komuś wypadł z kieszeni papierek po batoniku. To są naprawdę przedziwne śmieci.
co to było?
Kto to robi? Dlaczego?
Mamo!
Chyba jakiś motor szybko jechał. Ale leci coś. Więc nie wiem, jakiego pokroju ludzie śmiecą w lasach, ale jest to przerażające, ile tutaj rzeczy można znaleźć. Naprawdę. Okropne to jest. Kubulka ulubiona zabawa. Co ty, Kubuś, robisz?
Mamo, a pomożesz mi tu zrobić dziurę?
Tak? No dobra, a co ty tutaj tworzysz?
Przepływ.
Przepływ. I gdzie ta woda będzie przepływała?
Ryby tu będą, a jak tu wpłyną, no to nie zakopię, no i nie złapię do domu wiaderko.
Mhm.
Przepraszam.
Ty cały do prania chyba się kwalifikujesz, co? Słuchaj, ja ci powiem tak, może ja nie będę cię rozbierać.
No.
Od razu cię wrzucę tak jak stoisz do wanny całego, w butach. I cię przepiorę od razu w wannie, co?
Nie.
Kacper też. Kacper też od razu idzie do pralki. Wrócił mój rybak. Dzisiaj była taka tylko próba po rozpoczęciu sezonu. Wędkarz.
Mamo,
Wędkarz, rybak. Rybak to jest co?
jeszcze na palcu się obtarłem.
Ten, co na sieci łapie.
Mój mąż to wędkarz. Kto ma jutro urodziny?
Ja.
A dzisiaj mamy ogromną imprezę, bo przyjeżdżają koledzy, koleżanki ze szkoły i będzie... Cieszysz się na dzisiejszą imprezę?
Tak.
Jakie macie plany?
No, jak wszyscy przyjadą, albo na świetlicy będziemy planować.
O, ułóżcie plan na świetlicy całej imprezy. Super. Lecimy do szkoły? A ja lecę po kwiatki. Jeszcze więcej kwiatków. To będzie, delikatnie mówiąc, ciężkie kilka dni, bo dzisiaj są znajomi Kacpra, jutro jest rodzina od Mateusza strony, bo po prostu nie pomieścilibyśmy się wszyscy w jednym czasie, a na święta będzie jeszcze ostatnia impreza, gdzie moja rodzina przyjedzie, bo akurat się zjeżdżają wszyscy, więc intensywny czas. A do tego jeszcze wczoraj posadziłam trochę kwiatków i chce mi się więcej, więc jedziemy na rynek, bo tam są najpiękniejsze kwiatki. Ja jestem ewidentnie w stanie się wzruszyć po prostu z powodu, że tak pięknie ćwierkają ptaki, jest taka piękna pogoda i ja tak długo na to czekałam. Jest po prostu przepięknie. Chce mi się kupić jeszcze jakichś kwiatków, ale nie wiem jakich. Mam dużo bratków. Nie wiem, czy się będzie tak fajnie długo trzymało. Troszeczkę brakuje mi jakiegoś może różowego koloru. Bo jest bardzo żółto i fioletowo teraz u mnie. Nie wiem, co mi się tak fajnie potrzyma. Muszę zaraz podyskutować z kimś na rynku na ten temat. Ale chcę mieć ich dużo, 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 dużo. To mi daje dużo radości, jak w ogrodzie jest dużo kwiatów. Wczoraj z Mateuszem zrobiliśmy tutaj taki skwerek przed domem, który był niezrobiony odkąd się wprowadziliśmy. Więc bardzo się cieszę, że to jest skończone. No i teraz zostało jeszcze dołożyć trochę donic i kwiatów, żeby bardzo miło się siedziało na ogrodzie i będzie cudownie. Kwiatki kupione, zaraz będziemy sadzić. Ja się zdecydowałam na takie klasyczne. Najlepsze. Tak mi się podobały te kolory. Jeszcze sobie może jakieś goździki wsadzę. W ogóle coś tak pyli i całe schody są tak brudne, mimo to, że myłam je chyba 2 dni temu. Taki dziwny jakiś żółty, nie wiem co to jest. Coś pyli. Lipa? Założyłam gumiaki, rękawiczki i idę trochę posadzić kwiatków. Muszę się trochę odmurzyć od tego gotowania.
Ja nie wiem, czy Armagedon to jest w ogóle wystarczające słowo na dzisiejszy dzień, ale robimy mnóstwo przekąsek na Kacpra urodziny. Będę robiła babeczki, idę na łatwiznę, bo po prostu Kacper je uwielbia i prosił o nie, więc mama z chęcią wykona tą łatwą przekąskę. Będę robiła też taką szarlotkę na szybko dla leniwych. Zaraz Wam pokażę, jak to się robi i co potrzebujecie. Będę robiła w takich kubeczkach. Potrzebujemy serek homogenizowany, potrzebujemy herbatniki i potrzebujemy jabłuszka prażone, gotowe już. Oczywiście możecie zrobić, upiec kruszonkę i ją pokruszyć. Oczywiście możecie zrobić własne jabłuszka, jeśli chcecie, ale ja nie chcę. Ja chcę iść po prostu dzisiaj na łatwiznę, bo mam bardzo dużo do przygotowania, więc zrobimy coś po prostu na szybko. Weźmiemy sobie jeszcze jedno jabłuszko do dekoracji, pokroję na takie malutkie kawałeczki i na sam wierzch deserku pójdą właśnie takie jabłuszka. Tak się prezentują deserki. Myślę, że bardzo uroczo, szybko. Mam nadzieję, że smacznie. Herbatniki się troszeczkę tak zrobią bardziej miękkie dzięki tym jabłuszkom i dzięki jogurtowi. I myślę, że będzie pysznie. Powiem szczerze, że nie mogę w ogóle uwierzyć, że Kacper kończy 8 lat. Mój wcześniaczek z inkubatorka urodził się wczoraj, a nie 8 lat temu. Ech. Ten czas za szybko leci. Tak jak kiedyś byłam młodsza, jak to teraz brzmi, jakbym była mega stara. No ale jak byłam młodsza, to jak ktoś mówił, zobaczysz, jak czas leci, to widać po dzieciach. Myślałam sobie, Jezus, jak ci starzy ludzie tak gadają. No to ja jestem teraz tym starym ludziem. Po dzieciach widać tak, jak ten czas zapierdziela. Czas stop. Po prostu na chwilę poproszę, żeby czas troszeczkę zwolnił. Cieszę się, że moje dzieciaki rozwijają się w zdrowe, szczęśliwe, ale niech ten czas troszeczkę, chwileczkę, na chwileczkę zwolni po prostu. Kacper się urodził jako wcześniaczek w 35 tygodniu i ogólnie jeżeli ciąża przebiega książkowo, bo tak moja przebiegała, nic się nie działo, wszystko było ok, to oni w ogóle nie edukują kobiet Na temat wcześniactwa. No wiem, że nie ma po co, bo niby się nic nie dzieje i nie ma co też jakby czerpać takiej wiedzy i się nakręcać, ale w moim przypadku to się stało z dnia na dzień, w ogóle po prostu odeszły mi wody i ja nie miałam pojęcia w ogóle, co to znaczy wcześniak. Mi w ogóle do głowy nie przyszło, że dziecko się może przedwcześnie urodzić, jak się nic nie dzieje. Więc miałam zerową wiedzę i myślę, że gdzieś powinna ta informacja być jakoś przemycana dla kobiet. Niedużo oczywiście, żeby im nie zaprzątać głowy tym tematem, ale jednak troszeczkę byłam w ogóle niepoinformowana. Mimo przeczytania wielu książek, wielu poradników, wielu informacji na forach, na Facebooku, wtedy jeszcze były takie popularne, wtedy, 8 lat temu. Ale nie wiedziałam tak naprawdę nic, wszystko tak w praktyce wyszło i z tym przedwczesnym porodem i te 11 dni w szpitalu i to był jakiś koszmar. A ogólnie, żeby było jeszcze ciekawiej w moim życiu, to później Kuba też się urodził przedwcześnie. No ale no to już byłam poinformowana o wszystkim, doinformowana o wszystkim. Wszystko wiedziałam, nie musiał leżeć w inkubatorze, ale no już byłam gotowa na wszystko wtedy. Jak Ci się podoba wszystko?
Super! Mam dzisiaj urodziny, więc z tej strony Kasper, tu są galaretki i przekąski. O 16 przyjdą moi koledzy.
Zobaczcie na Alesa!
Wszystko. Tu są...
Wszystko gotowy?
Wszystko jest przepyszne. Najbardziej mi smakują truskawki, no te owoce. Tu jest mój kolega.
Tutaj zaraz zacznie się chaos. To jest pamiątkowe ujęcie, bo tutaj, proszę Państwa, tutaj zaraz zacznie się chaos. Ja dzisiaj byłam u Moniki w Hialuronice na zabiegu. Jestem pięknie czerwona. Robiła mi zabieg na twarz, dobrała coś do mojej cery. Tutaj Wam pokażę jej Instagram, to możecie sobie obczaić. U nas we Włocławku robię najlepsze zabiegi na świecie. No ja wyglądam bardzo teraz wyjściowo, ale za kilka dni już cera będzie przepiękna. Myślę, że śmiało mogę teraz straszyć na mieście, ale ten zabieg PCA jest naprawdę cudowny. Poczekajcie, ja miałam rozświetlający, a miałam raz też oczyszczający, ale dzisiaj akurat postanowiłyśmy zrobić rozświetlający i jest po prostu wow. Kacper mówi z Kubą, że to jest ta pani, co robi ci Halloween na twarzy, bo kiedyś byli raz ze mną i miałam takie nakuwanie całej twarzy i tak mi krew leciała i od dzisiaj jest to pani, która robi Halloween na buzi, ale naprawdę polecam Wam zabieg PCA, obczajcie sobie albo u Moni na profilu, albo po prostu wygooglujcie sobie, co to jest. Tak.
Następną wizytę się umówiłam, będziemy troszeczkę asymetrię ust wyrównywać, bo nie miałam robionych ponad rok. I zrobimy sobie stymulator pod oko. To są takie moje naprawdę top zabiegi u Moniki. Wszystko, co ta dziewczyna robi, to ja uwielbiam. Chciałabym, żebyśmy tylko zobaczyli moją stylówkę, bo jest ona super, turbo letnia. Dzisiaj jest tak piękna pogoda, jest 27 stopni. Jaram się niemiłosiernie, że w końcu możemy się trochę rozebrać. Ubrałam klapeczki pierwszy raz w tym sezonie. Kocham. Mega się cieszę z tej pogody, bo mam dość tego ubierania, tych czapek, tych kurtek, tego rozbierania, ubierania. Także to jest taka moja ekscytacja tą pogodą. Dzisiaj naprawdę jest przepięknie. Troszeczkę ma się ochłodzić jeszcze, no ale jak to kwiecień, plecień, przeplata. Trochę zimy, trochę lata, ale dajcie bardziej więcej tego lata, proszę. Moja ekipa gotowa. Jesteście gotowi?
Otwieraj!
Otwieramy furtkę. Czekamy na tatę. Gdzie jedziemy?
Do cioci Lidii i na spacer na... Na co?
Na bulwary.
Na bulwary.
Na bulwary.
Tak dalej.
My już gotowi na wyprawę. Tutaj jest moja ekipa, czekają i ruszamy. Marzyłam zawsze o takich rodzinnych wycieczkach rowerowych i Kuba już rok temu był w miarę gotowy, ale w tym roku już
Jestem wykończony.
jestem wykończona.
Jechaliśmy na...
Najmłodszy.
Czytam wam zasady.
My gramy w Monopol i mamy nową wersję. Wersję Naruto. Zobaczymy. Kuba, jak myślisz? Kto wygra?
Ja.
A ja znam ich wszystkich nazwy.
No dawaj.
To jest Sakura, Naruto, Sasuke i Kakashi.
Dobry jesteś. Tam już cały ekwipunek gotowy i zaczynamy rozgrywki. Bombcia jest ewidentnie znudzona naszą grą, bo już dziewczyna
Zbieram maskę.
Dobra, to ja będę.
nam zasypia.
Poproszę o pionki wasze.
A my wybieramy swoje pionki i bierzemy się do gry.
Działania.
Do działania, dokładnie.
A twój?
Coś tak
Po godzinnej rozgrywce Mati już dwa razy prawie zbankrutował.
Rzucaj, Kuba.
Kacper najwięcej kasy, Kuba najwięcej nieruchomości, a ja, no ja jakoś tam pykam.
Mam najwięcej.
Nie jest źle, dobrze się trzymam.
Ominęła cię zapłata.
Ominęła mnie zapłata. A psy szaleją.
Mama ma, Kuba masz 9.
9.
Dobra, to lecimy, Kubuś. Raz, dwa, trzy,
Gramy dalej. Ta gra jest
4,
cztery, pięć, sześć,
niekończąca się.
5, 6, 7, 8, 9, 9.
siedem, osiem, dziewięć.
Pamiętajcie, żeby zostawić suby i lajki.